Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Skorpiona na maj dwa tysiące dwudziesty piąty. <clears throat> Moda okularowa na razie się skończyła. Może później będę kontynuować za jakiś czas. Na razie no, trochę daleko to tam jest, ale chciałam, żeby różyczki było widać. Tu mamy trzy, drugi tydzień. O, ten drugi tydzień to jest ekstra. Teraz mamy trzeci tydzień. Mm, trzeci tydzień. Trzeci tydzień też ciekawy. A o pierwszym tygodniu to ja zaraz powiem. Specjalnie o nim nie mówię, bo tam widzę, że tam coś jest do przepracowania. I teraz tu mamy czwarty tydzień. Czwarty tydzień. Tu jest końcówka miesiąca, ale wezmę do środka, o może tutaj nawet, żeby, żeby tam było widać tę różyczkę. Dobra. No cóż, rozpoczynamy od takich dwóch mniej przyjemnych energii, ale co tam potem będzie się działo, to zaraz powiem, bo tam jest bardzo ładnie. Ale najpierw co trzeba przepracować? No coś trzeba, coś, jakieś emocje. Najpierw emocje i myśli, które są do wymiany, do transformacji. Jest to tutaj pokazane takie jakby ubolewanie nad przeszłością, czyli nad tym, co według was się nie udało, albo było niezbyt zadowalające, było nie takie, jak, jak chcieliście. No według was tak było. Ktoś inny może by wam pozazdrościł, ale według was jest to coś niezadowalającego. Może to być smutek lub żal z powodu jakiejś zmiany, która według was jest niekorzystna, ktoś inny może by uznał, że korzystna, jeszcze tak dodam. Coś wam się tu nie spodobało ewidentnie, ale trzeba pamiętać, że potencjały tutaj są, więc jeżeli coś wam się nie podobało, to możecie skorzystać z tych potencjałów, które są w teraźniejszości i zrobić tak, żeby ma, żebyście wreszcie byli zadowoleni. Bo tutaj nie tylko, że potencjały istnieją, ale w ogóle istnieją jakieś pozytywy tej sytuacji, w której wy tu jesteście. Tylko trzeba je zauważyć. Trzeba zauważyć zarówno pozytywy, czyli to, co macie, to, co wam się udało, bo, bo nie wszystko jest takie, że, że uważacie za nieudane. Niektóre rzeczy były udane, trzeba to doceniać, przynajmniej warto, a zauważać też te potencjały, które tam są.
No jest tu pokazany jakby zastój, to jeszcze w połączeniu z tą dziewiątką mieczy to już w ogóle, ale to jest nie, nie na zawsze, bo tam mówiłam, że jest fajnie już później. No ale co, co tu do przepracowania? No przede wszystkim emocje. Zmiana też postrzegania by się tu przydała. Tak samo zresztą tu, bo tutaj te myśli też są związane z takim postrzeganiem, że wy dostrzegacie tylko to, co według was jest negatywne, nieudane, niefajne. Możecie się też zamartwiać o przyszłość. No macie prawo do tego oczywiście, ale to nie są korzystne energie, to są bardzo niskie wibracje, od których należałoby się odciąć. O, tu jest od razu pokazane, co z tym zrobić. Bo zastój jest nierozwojowy, ani nie jest zadowalający. No nie ma się tu z czego cieszyć, dlatego że takie macie postrzeganie, taki macie stan energetyczny, ale to można zmienić. Wystarczy dostrzec to, co jest dobre, co jest pozytywne, ciekawe, budzące, no jakieś, nie chcę powiedzieć nadzieję, bo nadzieja matką głupich, ale to tutaj budzi, powinno wzbudzić wasze zainteresowanie, bo tu są dobre potencjały. A to, co było, no to warto by było zaakceptować, pogodzić się z tym, że było takie, jakie było, nawet jeżeli coś tam wam się nie spodobało. I sięgnąć po kolejną szansę, no nawet tu się pokazuje jako podwójna szansa. No i co? No i z tymi myślami jeszcze coś trzeba zrobić. No myśli wynikają często z programów umysłu, takich no tutaj akurat widać niekorzystnych, dlatego dobrze by było zamienić te programy umysłu niekorzystne na korzystne. No w różny sposób można próbować to ugryźć, ale mm, przede wszystkim no, przestać myśleć o tym, że, że coś jest źle, że coś jest nie tak, jak powinno być, bo skoro jest takie, jakie jest, no to widocznie takie ma być na dany moment, a później może być zupełnie inaczej. Od tych myśli negatywnych trzeba się odciąć, jeszcze raz powiem, także odciąć się od wszystkiego, co jest oparte na nieprawdzie, czyli spojrzeć sobie na te swoje myśli, czy one są prawdziwe na przykład. Czy są prawdziwe, czy są wspierające. Jak nie są prawdziwe, ani nie są wspierające, to się od nich odciąć jak najszybciej. I od wszystkiego, czyli także od emocji takich, które są niekorzystne. I wtedy szansa jakaś kolejna się pojawi. No bo ja tu mówiłam, że są potencjały, ale tam jeszcze kolejna szansa może się pojawić na coś fajnego. Na przykład na fajne działanie, na zyski w materii, jakieś spełnienie w materii. I na szczęście. Jest także pokazane szczęście. Także drugi tydzień bardzo ładnie.
Zacznijmy tutaj od tych zysków w materii. Co to może być? Może być to w formie pieniądza dosłownie, może być w formie inwestycji, czyli możecie zainwestować w mieszkanie, albo w samochód, albo w firmę. Jeżeli ktoś ma jakąś działalność oczywiście, jeżeli nie ma działalności, to nic nie szkodzi, może sobie zainwestować w to, co chce. Ale tu jest pokazane, że to, w co zainwestujecie, no będzie też dobre dla waszej rodziny, czyli nie inwestujecie tylko dla samego siebie, ale dla dobra rodziny, żeby rodzina też mogła skorzystać, czyli no najczęściej inwestuje się właśnie w mieszkanie, czy tam w samochód, czy, czy w jakieś urządzenie A G D i tak dalej, meble, już tam nie będę wymieniać. Ale jest to coś, z czego rodzina się też będzie cieszyć, nie tylko wy. Tu jest też szansa na nowe działanie, czyli po odcięciu się tam od tych, od tego negatywnego myślenia i, i takich emocji niezbyt ciekawych, tu macie świetną szansę. Ja tu mówiłam, że szansa się pokazuje, już tutaj jest w potencjale i tu już się chwytacie tej szansy, już, już realizujecie to, co tu można zrealizować i to, co chcecie zrealizować, bo to jest coś, co was tu jak, w jakiś sposób pociąga, porywa, jakiś entuzjazm się pojawia, jakieś, jakaś chęć działania przede wszystkim. Może to być związane z jakimś pomysłem albo z okazją do zrobienia czegoś fajnego, albo z jakąś podróżą, czy mm, jakiś impuls do działania takiego, jakiego wy chcecie tutaj, no bo to od was zależy, jakie to będzie działanie. A jest ta szansa pokazana na coś nowego, jeszcze dodam, czyli tu była szansa na coś nowego pod warunkiem, że się odetniecie, wiadomo od czego. Tu już jest szansa na konkretne działanie po odcięciu się od tamtego czegoś, o czym mówiłam. Jak tutaj działacie z pasją, z zainteresowaniem, z chęcią, tu wibracje są wysokie już, no to i szczęście się pojawia. To może być szczęście rodzinne, co może być związane na przykład z tym, że zainwestowaliście w ten remont, czy w, czy w zakup mebli, czy w zakup A G D, czy tam jeszcze czegoś, czegoś, czy samochodu też może być. To tutaj się szczęście pojawia, ale to nie dlatego, że w materii jest to, co wy chcieliście, nie tylko dlatego. To jest jedna, jeden z plusów to jest tej sytuacji tutaj całej. Natomiast tu jest też harmonia, jest też dogadywanie się, jest zgoda w rodzinie w tym momencie. Jest właściwie nic, czego wam tu nie brakuje do odczuwania szczęścia i zadowolenia, czyli tak jak tu nie było zadowolenia, jakiś taki smutek i żal dominował, tak tu zupełnie odwrotnie, po przekątnej, tak już poprzednie znaki chyba też miały, Niektóre, że tak po przekątnej akurat jest zupełnie odwrotna energia, bo, bo wy jesteście w innej energii, wy jesteście w innym stanie wibracyjnym, wy tutaj wibrujecie i macie, no ja w jakim stanie się jest, to się ma. Takie coś, takie coś o podobnej wibracji, czyli y, wibracje przyciągają się na zasadzie podobieństwa. Oczywiście na zasadzie przeciwności też pewne rzeczy mogą się przyciągać, ale tu akurat chodzi o przyciąganie na zasadzie podobieństwa, czyli jaką energią wibrujesz, taką energię dostajesz też z zewnątrz. Tutaj jesteś miły do, do rodziny i, i jest ta zgoda dzięki temu. Ale to nie znaczy, że oczywiście no zawsze, zawsze tak samo, no ale tutaj widać akurat dobre energie, bo macie też mm, takie mm, poczucie bezpieczeństwa finansowego, czyli bardzo tutaj podobne do tej sytuacji w drugim tygodniu, to tu jeszcze w trzecim tygodniu macie. Macie też jakieś zwycięstwo. To może być zwycięstwo związane z pracą zawodową, ale może być też zwycięstwo nad sobą samym, nad swoimi słabościami, nad tymi myślami, nad tymi słabościami. Oczywiście wy już wcześniej się odcinacie od tych myśli, ale wiadomo, że takie myśli mają to do siebie, że lubią wracać, że tu na przykład się może pojawić no coś takiego jak zaciskanie energii. No i to, to jest też jakaś słabość, że nie chcemy wydać pieniędzy na coś. Tutaj jest inwestowanie, ale tu już jest zaciskanie. Więc to jest no takie skąpstwo może być nawet, czy, czy, czy jeszcze inny rodzaj zaciskania energii. Wręcz lęk i obawy o to, żeby nie wydać za dużo. No ale tu zwy-, zwyciężacie, no czyli albo zwyciężacie nad sobą, nad tym swoim takim skąpstwem nazwijmy, albo zwyciężacie w jakiejś innej sytuacji. Chodzi o to, że dobrze wam się tu powodzi ogólnie. Macie tutaj zaspokojenie potrzeb i macie też no, takie poczucie zadowolenia, no czyli to znowu, co nie, czego nie było tutaj, to tu macie i tu macie mm, dwa razy w sumie takie wielkie poczucie zadowolenia. Jeszcze jest królowa buław, <clears throat> która jest też osobą zadowoloną, czyli wy tu jesteście też zadowoleni po raz trzeci już można powiedzieć, <clears throat> czy czwarty, ojej, tu jeszcze było piąty, szósty, no nie, było tego zadowolenia już tu bardzo dużo w sumie pokazane. Oczywiście to dopiero ma nastąpić, ja nie mówię, że wszystko będzie idealnie, ale dużo jest bardzo dobrych kart, ponieważ tutaj jest i spełnienie jakieś, czy, czy osiągnięcie celu, czy osi-, jakieś zwycięstwo po prostu, tak jak mówiłam. A tu jest zadowolenie z tego, co robicie, podobnie troszkę jak tutaj, bo to zresztą też są buławy. Tutaj już macie takie poczucie atrakcyjności, albo inni was poczeka-, y, mm, postrzegają jako osoby atrakcyjne, pewne siebie, takie no, osoby sukcesu nawet można powiedzieć, i to nawet nie jest gołosłowne, bo tu ten sukces się pokazuje.
Także to jest tu bardzo dobre. Teraz tak, czekacie na coś jeszcze, jeszcze wam mało tutaj, no macie tak wiele spełnień, jeszcze wam mało, jeszcze na coś czekacie, no ale to dobrze, bo, no bo jakbyście tylko siedzieli i nic nie robili, no to, to by się jakoś tak znowu zastój by się zrobił, a zastój nie jest rozwojowy. Więc tutaj nie chcecie tego zastoju, zastoju, chcecie coś jeszcze zrobić, bo to jest karta działania, ale chwilę trzeba poczekać, ponieważ nawet dwie chwile takie są troszeczkę spowolnienia, ale tu działacie. To nie jest tak, że tu nic nie robicie. Wy tu działacie, tylko że powoli. Natomiast tu czekacie na te nowe potencjały, które już się zbliżają. No i jesteście w zasadzie nadal zadowoleni, natomiast tu trochę wolniej idzie. Jest to spowolnienie, owszem, ale jednak coś robicie, jednak tutaj no, nie czekacie, aż manna z nieba spadnie. Następuje zakończenie etapu. Cóż to może być za zakończenie etapu? Możecie zakończyć jakiś etap swojego życia, ale też możecie zakończyć jakąś sprawę, czy to urzędową, czy sądową, bo to każdy ma inną sytuację, ja tu próbuję odnieść się do różnych sytuacji. W każdym razie jest to zakończenie etapu po- połączone z wyciągnięciem wniosków z przeszłości. Mogą też jakieś owoce z przeszłości do Was tutaj przyjść. Czyli co zasieliście, to zbierzecie. I to będzie tutaj, może być powodem do radości, ale też może być powodem do tego, że będziecie czuć się, jakbyście jakiś ciężar zrzucili z siebie, to zwłaszcza jeśli chodzi o te sprawy sądowe czy urzędowe. Po prostu jak coś załatwicie, może, być może trzeba będzie zapłacić, być może tam coś się wyjaśni, może jakąś decyzję dostaniecie z urzędu czy z sądu, co, cokolwiek to było tu do załatwienia, to poczujecie się lżej, jakby was, jakby z was zdjęty jakiś ciężar. No i to tutaj już będziecie mogli nowy etap za-, rozpocząć. Co tam jeszcze jest? A mamy króla buław, no czyli bardzo dobrze. No nie dość, że królowa buław i to zwycięstwo. Macie jeszcze króla buław, to też jest taka energia sukcesu. Czyli ogólnie y, przeważają energie sukcesu tutaj, za wyjątkiem tam tego początku niesławetnego, <laughs> przeważają energię sukcesu. Król buław mówi o tym, że odnajdziecie energię i chęci do życia. No, czyli po załatwieniu tej sprawy wracacie do wysokich energii. Yy, I to powoduje, że wam się chce żyć, że znowu wam się chce działać i że jakiś, no tu już nie ma tego spowolnienia, na końcu mówię, na końcu nie ma tego spowolnienia, które tu było, tylko jest już takie działanie pełną parą, ale to nie znaczy, że musicie się przemęczać i przepracowywać. To ma być tak, ma być to taka, takie zajęcia, jakie wy chcecie po prostu. Odzyskacie swój dynamizm i to poczucie atrakcyjności znowu. I pewność siebie znowu się pojawia po raz drugi, czy któryś tam już. <clears throat> Czyli podwyższają się wasze wibracje. Po tym zakończeniu, no które no wiadomo, że to jakiś wysiłek musieliście ponieść, żeby zakończyć ten etap, coś załatwić. Tu znowu odzyskujecie siłę, dynamizm. Poprawić się może także i wasz stan zdrowia, chociaż tu nie widać, żeby jakieś cierpienie straszne było, no ale, bo tu raczej spowolnienie jest, nie, nie cierpienie. Natomiast tutaj no macie więcej tej wzrost aktywności po prostu. Poszerza, poszerzyć możecie także wasze horyzonty, troszkę tak może dam. Wasze horyzonty możecie poszerzyć. Co jeszcze możecie? No macie tutaj dar przekonywania, czyli to zarówno w miejscu pracy, jak i w życiu osobistym się może przydać. Możecie dojść do wniosku, że wasze cele czy pomysły możecie realizować w zupełnie inny sposób niż do tej pory. Także dzięki temu, no czasem to mówię o tym, że tutaj dzięki tym pomysłom, czy, czy jakimś takim zmianie myślenia na bardziej nowatorskie, wasze życie może zyskać na atrakcyjności. Wasze działania po prostu zyskają nową jakość i efekty tych działań też będą czymś no, o nowej jakości, czyli bardziej może atrakcyjne, bardziej ciekawe. Możecie osiągnąć to, co chcecie dzięki temu. Jest tu pokazana też przedsiębiorczość wasza, taka odwaga, ekspansywność, ale nie, nie agresja, nie agresywna jest ta ekspansywność, tylko to po prostu wy robicie to, co chcecie, jesteście w stanie osiągnąć tutaj swoje cele. Także samorealizacja tu jest możliwa, co tam jedno z drugim się wiąże też często. Siła przebicia jest, no i dużo ognia, czyli namiętność tutaj w tych dwóch kartach i jeszcze w tej, czyli potrójna namiętność w miesiącu maju. I teraz przesłanie. <clears throat> Jeśli nie podoba ci się twoje życie, to zmień je. No tak, no nie podobało ci się twoje życie tutaj na początku, no to zmieniasz, zmieniasz, odcinasz się od tego, co ci się nie podoba. Czy to myśli, czy emocje, czy jakieś tam jeszcze coś innego, jakieś obawy, lęki, to od tego też, bo tu mogą być obawy o przyszłość, owszem, ale od tego możesz się odciąć. No i tutaj wprowadzasz jakieś nowości, tu wprowadzasz nowości i tutaj. I gdzie jeszcze? No tu kończysz etap, no to, to też będzie zwią- związane z nowością, bo otwierasz się na nowy etap. Więc jeszcze przypomnę, jeśli nie podoba ci się twoje życie takie, jakie tutaj na początku widać, to po prostu je zmień, a jesteś w stanie to zrobić, no bo masz tą energię króla buław i królowej buław. I tu jest pokazane, że jesteś, jesteś w stanie osiągnąć jakiś sukces na, na tym polu, w tej dziedzinie, czyli w dziedzinie zmiany swojego życia. Możesz zrobić to, co chcesz, no możesz.
I wtedy, czy, czy będzie ci się wtedy podobało? No będzie ci się wtedy podobało, bo jest i karta szczęścia. Tu jest to działanie główne, takie pierwsze. Tu jest odcinanie, tu konkretne działanie już w kierunku sukcesu, czy w kierunku osiągnięcia celu. I podoba ci się twoje życie po tych zmianach, po tych nowościach. Tu jesteś też zadowolony. Zdrówka, do usłyszenia.